Do widzenia.
Jedziemy z polecajki, czyli miejscówka powinna być sztos petarda. 24 km jedziemy taką trasą.
Shooter taki z... Ale zobaczcie ten widok tutaj.
Przyjechaliśmy już na most na rzece Tara. Rzeka jest tak naprawdę tutaj cieniuteńka. Prawie że jej nie widać, ale most jest piękny, no ale oczywiście będąc na moście to nie ma tego efektu i tego w ogóle nie widać. Na chwilę obecną szukamy parkingu, żeby gdzieś się zatrzymać, żeby iść na tą tyrolkę. Przeszliśmy tutaj teraz troszeczkę na bok, żeby ująć ten most. Bo jak się przejeżdża mostem, tak jak mówiłam, to nie ma takiego efektu. On wygląda lepiej od boku. No właśnie, będzie widać z drona. Patrzcie, jaki tu jest piękny klimat takiej łąki kwietnej, pięknej. I tamtego mostu. Cudownie. Jeszcze tylko słoneczka brakuje. Jedziemy, już jesteśmy zapakowani na samochodzie.
30 euro za osobę.
30 euro za osobę.
Raz się żyje. Pampersa mamy.
<laughs>
Ania, założyłaś pampersa?
Transport jak w Afryce.
No.
Transport jak w Afryce, a te malutkie dzieci, które tu siedzą, już jechały przed momentem tyrolką.
O, dobrze bluzę wzięła.
<laughs>
Konkretnie wieje.
Marek chyba na to, żeś czekał.
Tak, czekałem na to. A o tym marzyłem.
Aga, trzymaj się.
Ja marzę w Dubaju.
Trzymaj się.
Ja wielu rzeczach nie marzę, mam.
Teraz jak zrezygnujesz, to będziesz musiała stamtąd przyjść pieszo tu.
Wow, that's so! Nie, ja to na godzinę raczej nie jedzie. Okulary sobie. To też nic nie
Poszedł. Ale... Ja...
<laughs> Nawet się nie zastanowił, nie?
Kurwa, ale on jest w szoku.
Ej, bo on nawet nie pomyślał i już jechał.
Może.
Može prosto.
Jak się czujesz, Aniu?
Cały czas, okej.
Cały czas, okej. Przynajmniej butów nie zgubię.
Dasz radę? Tylko twardo trzym telefon.
Nešto poljski ako stane.
Uwaga. Zaraz będzie hasło.
Može li kec?
Jest. Ania startuje.
Pa!
Czas start. <laughs> Ja jako ostatni.
Do widzenia.
Może, pa!
Do widzenia.
Może, pa! Uhu! Petarda! Wow, ale to ma prędkość! Uhu! Pięknie! Cudownie! Biegną, biegną, żeby mnie łapać! Zwalnia, zwalnia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz ja. Dajemy.
Lagano bre. Hvala, brate. Može li kec?
Troszkę adrenaliny. Lubię to.
Do widzenia.
Let's go! Oh yeah! Ale pięknie! Woohoo! To jest to! Cudownie! Ale co? Wszystko mnie trzymał. Komitet powitalny na mnie czeka.
Koliko njih još ima? No. Okej, thank you. To znalazłeś przed chwilą. 50 groszy.
50 groszy polskie. <laughs>
<laughs> W obcym kraju.
Ale duszno jest.
2008.
O. Ale fajny czad, nie? Ciebie.
Jedziemy dalej, już po tyrolce, było super. Na początku osiągała naprawdę konkretne prędkości, później przy końcu już zwalniała. Jak ktoś jest cięższy, to jedzie szybciej, tak jak Marek zasuwał tam konkretnie. Fajnie, 30 euro, najdłuższa tyrolka w Czarnogórze, piękna widokowo.
Warto.
Dodatkowo jeszcze, jeśli byście chcieli, to robione są zdjęcia podczas jazdy. Za zdjęcia dodatkowo płaci się 10 euro.
Od osoby?
Tak, my jechaliśmy w 4 osoby, doszliśmy tam do niego jako 4 osoby. Chciał po 10 euro od osoby, ale że nikt z nas nie chciał, to ostatecznie chciał nam sprzedać za 20 euro za 4 osoby.
Po piątce za osobę.
Tak, ale ostatecznie się nie zdecydowaliśmy i nie wzięliśmy. My mamy to nagranie.
Tak, no mamy, tak nigdzie zdjęć nie upubliczniamy w ogóle ten, więc...
No właśnie, my jesteśmy tacy mało instagramowi, głównie YouTube, więc no, odpuściliśmy.
Ale przeżycie jest niesamowite.
Ale było fajnie, było fajnie, było warto.
Warto sobie raz w życiu takie coś zafundować.
W ogóle nie było przerażające, jakoś tak, żebym mogła powiedzieć, że poczułam jakąś adrenalinę w żołądku czy coś.
Nie, nie.
Nic, w ogóle. Siedzi się, nogi wyprostowane, czułam się bardzo bezpiecznie i rozglądałam się na boki, i na widoki, i na rzekę, i na most, bo było co oglądać. A teraz jedziemy na drogę widokową P14 tutaj w Czarnogórze. Z tego, co słyszeliśmy, porównując do Transalpiny i Transfogarskiej w Rumunii, to ta droga P14 jest jeszcze piękniejsza. Także jesteśmy ciekawi i jedziemy.
Tak, zobaczymy, bo będziemy mieć porównanie.
Będziemy mieć porównanie.
Tak.
Tak, w naszym przypadku akurat tak. Oczywiście pokażemy Wam. Wróciliśmy ponownie do Parku Narodowego. Niko biegnie do Marka tymi swoimi malutkimi nóżkami. Nasze samochody. Tutaj takie ławeczki, można sobie usiąść, odpocząć, tam woda. Jest niby 17 stopni. Ja cały dzień dzisiaj chodzę w bluzce na ramionczkach i w dżinsach. Momentami świeci słońce, jest super ciepło. Momentami zawieje wiatr jakiś taki, że on to chyba tam z tego śniegu. O tam, tam. Więc momentami aż gęsia skórka wyjdzie, ale ogólnie jest fajnie, jest przyjemnie, jest cieplutko. A dzisiaj jest 20 maja. Idę na górę. Tutaj takie kwiatki. Cześć, Nika!
Ale czadowo, nie?
No.
Domek. Fajnie. Na tle.
Ośnieżonej góry. Marek, drona.
Jeszcze na dole tam jakieś...
O, woda tam jest, no.
Tak, pokazywałem.
O, pięknie to wygląda.
Pięknie.
Teraz już od boku nie ma takiego efektu, ale jak jechaliśmy od góry, to ta woda wygląda jak takie oko. Tam jest ten domek, który mijaliśmy po drodze. I ta woda, ale nawet nikogo tam nie widać, nikt tam nie zszedł na dół. I śnieg na szczytach. I zmienna pogoda, jak to w górach. Jak to mówią polscy góry, ale w górach albo pada, albo dopiero będzie padać. Woda tutaj spływa, Marek.
Zobaczcie, śnieg.
Był tak daleko, a teraz jest tak blisko.
Jesteśmy już prawie na szczycie, więc się pojawił śnieg.
Na szczycie dużo ludzi.
Trzymaj, Aniu.
Na szczycie takim, do którego możemy dojechać, a nie dojść.
Ale tu sobie staniemy, nie?
Tak, koniecznie. Tu podejrzewam, że może wiać mocno. Tam w samochodzie został Nikuś. A tutaj taki malutki piesek, mięciutki. Dałam mu jedzonko. Tak sobie grzecznie leżał. Idziemy teraz na szczyt.
150. Nie, no to nie jest ta droga. Ta droga
I faktycznie wieje. Dobrze, że wzięłam kurtkę. Buu. No, tu nie siedziałoby się z przyjemnością. Są ławeczki, jest dużo ławeczek. Można sobie posiedzieć. Ale to nie byłoby siedzenie z przyjemnością. Może jakby wyszło słońce. Tam szlaki. Śnieg. Ale i tak jak na takie miejsce jest mało zbiorników wodnych. Na taki spływający śnieg. Co to jest, Nikusiu? Myślałam, że on będzie twardy, zbity, tak jak kiedyś było w Alpach. A on jest tutaj naprawdę mięciuteńki. Bardzo, bardzo mokry, ale miękki. Co to jest, Niko? Śnieg? Nie idź tam, bo tam jadą samochody. Tutaj bądź przy mnie, tak?
Zobacz, co tu jest. Będziesz miał teraz łapki brudne. Tu akurat tyle spłynęło i się utrzymuje jeszcze. I się sączy. Pod samo... Niko, wróć! Tutaj na tym pierwszym pięknym tle. Zobaczcie, jaka przyjechała ekipa z Portugalii. Zastawili całą ramkę. <laughs> Zastawili całą ramkę. Kiedyś też tak jeździliśmy. Świetnie.
Zobaczcie tutaj, jaki widoczek.
Wcześniej były konie, ale niestety nie dało się nagrać.
Niesamowite. No, było stado koni w ogóle tutaj dziko latających. A teraz cały czas zjeżdżamy, cały czas w dół. I tak to tutaj wygląda. Pięknie. A do Kotoru, Aniu? Mam, no to okolice 183 km mamy.
Herceg Novi. Okolice Kotoru.
Okej, trzymaj. Ja wyciągnę kamerę. Zobaczcie ten widok. Obłędny. Coś pięknego.
Tylko jedziemy i się non stop zachwycamy i przeżywamy, jak jest pięknie. A zobacz ten domek, a zobacz te kwiaty, a zobacz tą zieleń. No jest cudownie.
Cudownie jest.
Okej, dobra, nagrywa. Zobaczcie, jaki, o Boże, jakiś papierek je. Coś śmieć wyrzucił.
Stacja. Zobacz, ile jest.
Ojoj, o Boziu, normalnie nie wiem, gdzie mam patrzeć, jakie malutkie.
Zobacz, ile tu ich jest.
Jakie śliczne, nie za blisko. I taką łąkę kolorową sobie wcinają. Cudowne. Jedziemy teraz tutaj takim tunelem, jednym z wielu. Z tym, że jedzie się nim tutaj w lewo, tam gdzie jest ciemno, albo prosto, jest jakaś taka boczna droga, a tutaj ma taki otwór. Mega czadowo to wygląda. Tam jeszcze widać się nachyla nad tym otworem jakieś drzewo. Uhu, ale wiatr. To była ta miejscowość, w której byliśmy, w której były te górskie szczyty. A tutaj jest to jezioro przez... Nie jezioro, znowu mówię, że to jest jezioro. Ta rzeka, przez którą będziemy za moment przejeżdżać na drugą stronę. A jest konkretnie szeroka, nie? Mocno tu wieje.
Już? Jedziemy z polecajki, czyli miejscówka powinna być sztos petarda. 24 km jedziemy taką trasą.
Shooter taki, że trzęsie. Kurczę.
Jedzie, jedzie.
Gdybym ja wiedział.
<laughs>
Już teraz się nie cofnę, bo nawet nie ma jak zbytnio.
Cofniesz się jutro.
Jasne.
Nie ma tutaj innej drogi, więc dzisiaj jedziemy, a jutro się tą drogą cofamy. Jest tak zrobione pobocze, że nawet nie moglibyśmy się minąć na dwa samochody.
Po pierwsze, samochody tu nie jeżdżą. Powiedzmy tak.
No powiedziałabym, oby żaden nie jechał, jak my jedziemy.
Jestem ciekaw, co tam Bodziu z tyłu. Pewnie mruczy, gdzie on jedzie.
<laughs> Jak dojedziemy do jakiegoś jeziorka i będzie pięknie, cicho i spokojnie, to on na pewno będzie oczarowany.
A jak nie?
To mamy przerąbane. A raczej ja, bo to ja wybierałam to miejsce. Trzymajcie kciuki, żeby było super, bo ja się obawiam, że to jezioro może być wyschnięte. Jeszcze 22 km, już dwa ujechaliśmy. No my przejechaliśmy.
Droga jest zajefajna. Samochód cały w błocie, ja pierniczę. Ania, coś ty wybrała, coś ty wybrała.
<laughs> Trzymajcie kciuki, żeby naprawdę było warto. Boże, zobacz, naprawdę to są irysy. To są wszystko irysy, zobaczcie, tam jest aż biało. I teraz już widzę z bliska, że to naprawdę są wszędzie żonkile, jak to woli, czy irysy białe. Szok. Kto był w Albanii, w Tetch, ten kojarzy takie trasy.
Ale tą drugą drogą, tą szutrową.
No bo tam teraz wyasfaltowali im te drogi.
Tą jedną, tą pierwszą, tak.
A my jechaliśmy jeszcze za czasów, jak tam nie było wyasfaltowanych dróg, były drogi szutrowe, tak jak tu. Ciemno się już robi, ale chcemy jeszcze w miarę ojaśnie dojechać. Nie wiem, czy nam się to uda, bo zostało nam 17 km.
Już chyba nie uda.
39 minut pokazuje nam nawigacja.
Dobry. A więc dojechaliśmy w nocy, późno. Powiem wam, że droga hardcore. Nie chcę już nawet o tej drodze wspominać, ale może dzisiaj jak będziemy wracać, to pokażę. No troszkę pogoda jest taka, rano padało. Stoimy tutaj, tak jak widzicie, ale pokażę wam tutaj z drugiej strony.
Jeziorko jest po prostu petarda. Puszczę drona później. O, tak wam może odtąd pokażę. Tutaj sobie stoimy. Tu jeziorko. No nie ma tego lazuru też. Bo wiecie, jak nie ma słońca, nie? Chociaż tam widać już się przejaśnia, więc może będzie fajnie. Zobaczymy. Ja idę na spacerek, tam sobie Boguś szedł, więc ja go gonię. Tu koniki. To opowiem wam tak szczerze, czas stanął. Według mnie. Bo jest taki spokój totalny. Tu jest jakaś restauracja. Dobrze, że te drogi tutaj są tak ciężkie do dojechania. Ciężkie, trudne. No. I dlatego jest tutaj mało turystów. Dobra, ja sobie pędzę, bo tutaj faktycznie można sobie tym asfaltem, bo my skręciliśmy w prawo, a w lewo można było kawałeczek i tutaj zobaczcie. I tu podobno można sobie stanąć samochodem. Jakiś strumyk. No pięknie to wygląda. Niesamowicie. Dobra, pójdę kawałek i zobaczę. Może wam coś tam jeszcze pokażę. Zobaczcie w tym miejscu. Tutaj w tym miejscu można sobie stanąć samochodem. Są ogniska. Że można sobie rozpalić gdzieś tutaj ognisko. O, słoneczko wychodzi. O, to będzie petarda. Ogień. Ja sobie obejdę w koło. Tutaj jakieś domki. Jakaś też restauracja mini. No tutaj tak szczerze to ludzie mają restaurację, bo mogą na tym zarabiać tutaj. O, pięknie drzewem pachnie. Palonym. Widać, że pan rozpala chyba grilla. No, ja sobie obejdę to jeziorko w koło. W koło, w koło nie, do tamtąd. No i będę wracał. Ale wam pokażę tutaj z tej perspektywy. Pięknie. Okej. Wiecie co? Zastanawia mnie, czy tutaj dojdzie się jakimiś szlakami gdzieś. Fajny hardcore też. W góry sobie iść. No. Ale zobaczę, dojdę do tamtąd i zobaczę, czy są jakieś szlaki może. Fajny, ciekawy temat też by był. Kurczę, pięknie to wygląda. Normalnie jak z bajki. Wiecie, w realu to jest inaczej niż w kamerze, ale w kamerze też jest pięknie. Zobaczcie, idziemy tutaj taką dróżką. Tutaj oczywiście są te trasy. Potem wam pokażę. Ale zobaczcie ten widok tutaj.
I wychodzisz na taką polankę. O, i tutaj sobie może krzesełko przynieść, leżak. I chillować. Patrzcie te szlaki. 10 km, 8 km, 2,15. O, i tu macie. A my idziemy do samochodu i będziemy myśleć, co dalej.
Swojego modela. Mój model pozuje mi w kwiatkach, tylko nie lubi nigdy patrzeć w obiektyw. Nikuś. Czasami mówię mu smaczusie, jedzonko, to wtedy patrzy. <laughs> Spacerek? Tak? Idziemy na spacerek? Bardzo proszę. Schodzimy z górki i idziemy. <laughs> O, jest przepięknie. Idziemy, chodź. Chodź na rączki.